Cześć, dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak ustawić sekwencję na uwrociach. Aby wejść w programowanie przycisków, wchodzimy oczywiście w programowanie naszego całego podłokietnika. Wybierając przycisk, który chcemy zaprogramować, w naszym przypadku wybierzemy M1 i dodajemy w kafelkach, jaką czynność ciągnik ma za nas wykonać. Zakładając, że orzemy pługiem, jesteśmy w polu, na wyjeździe z pola chcemy pług podnieść do góry. Wybieramy ikonkę z podnośnikiem z tyłu oraz podnoszenie podnośnika, czyli ze strzałką w górę. Następnie <clears throat> przy wyjeździe z pola pług chcemy obrócić. Dodajemy kolejną opcję podnośnika i dajemy hydraulikę tylną. W naszym przypadku będzie to pierwsza sekcja hydrauliki. Ustawimy ją na mniejszy wydatek, na 30% oraz żeby hydraulika działała przez 3 sekundy, gdzie ten czas pozwoli nam na obrócenie pługa. Akceptujemy i w ten sposób mamy zaprogramowany przycisk M1, gdzie klikając go przy wyjeździe z pola ciągnik wykona nam sekwencję zaprogramowaną. Pod przyciski programowalne nie tylko możemy dodawać wiele czynności, jakie ciągnik wykonuje, możemy też dodać jedną czynność. Na przykład pod przycisk M2 możemy zaprogramować, żeby była nawigacja. I tym oto sposobem mamy zaprogramowane dwa przyciski. Pod M1 mamy zaprogramowaną sekwencję odnośnie wyjeżdżania z pola, podnoszenia pługa, a pod drugim przyciskiem M2 mamy załączanie nawigacji.